Siemany! O kurde, siemane! O kurde, co to się dzieje? Siemaneczko! Widzowie, subskrybujcie mój kanał, co? To jest. Eee, witajmy no, gościa specjalnego. Gdzie ty jesteś, gościu?
Dzień dobry.
Gościu, gdzie ty jesteś?
Tu jestem, dzień dobry.
Gościu, gdzie ty... O, a dlaczego ty masz tego skina teraz?
Dzień, dzień dobry.
Ej, a co ty, ej, za ile, ej, za ile to kupiłeś?
No za tysiąc to jest skin.
Ej, ja mam, ej, a co ma, ej, a co można kupić za dwieście dolarów?
Za darmowy. Nic, nie wiem.
Ej, za sto zadanie główne.
Czekaj,
Ej, za sto, ej, gdzie ty to kupiłeś tak w ogóle? Tak można się zapytać.
w sklepie, a co?
O kurde, dwa i pół tysiąca to kosztuje?
No.
Jakiego ty masz skin? Ej, ale ej, ale masz łom. Ej, a gdzie, jak, ma, jak można kupić łom?
No normalnie.
Gdzie to się kupuje?
Tutaj się kupuje.
E, a, e, jak będziecie chcieli narzędzia, tak?
Na przykład.
Jak będziecie chcieli... A nie, nie mogę. Jak mam teraz... Mam się bić?
No musisz po prostu okradać ludzi. Taka ta gra wygląda. I napadać domy.
Mam pieniądze jak coś.
Ok.
Ej, aha, ja mam, za, ja mam zadaną, zadanym skinem iść, tak?
I w ogóle widzowie, subskrybujcie go, bo to jest najlepszy yy, subskrybent.
Kol... <laughs> To najlepszy kolega z klasy.
Nie, ale, ale nie.
Ej, ej, mam problem malutki. Nie mogę, ej, bo nie mogę wyjść, kurde!
Jak będzie mieć dużo...
Mm.
Jak pod tym odcinkiem, pod tym odcinkiem wybijecie pięć łapek, yy, fajny odcinek z fajnej gry.
Ty, ale napra- ej, ale naprawdę widać, że ja sobie kupię tylko ten łom. Będę napadać, gdzie będę za chwilę, bo już, już mam pięćset, to mogę sobie kupić łom, tak?
No.
Um, a, jak będzie następny odcinek, tyle będzie łapek w górę, to e, szykuję z kolegą coś specjalnego, ale jeszcze nie wiecie co, bo my to robimy, my to chcemy na pięćdziesiąt tysięcy subów, na pięćdziesiąt z...
pięćdziesiąt tysięcy osób.
O, nie na pięćdziesiąt tysięcy subów, tylko ty, bo mi się skin, ej, bo mi się skin zawiesił, stary. Ty naprawdę skin, ej, skin mi się przez chwilę zawiesił.
Hmm.
Yy, ile?
Aha.
Kup nagrodę za trzysta złotych, co? O co chodzi?
E, a ja idę, ja idę obrabować dom.
Nagrodę.
Mogę obrabowywać już dom?
Tak.
Okej. Torbę zwykłą kliknij. Ja kupiłem, kupię sobie tylko torbę lepszą, okej?
Okej, ja mam
A pod tym odcinkiem jak wbijecie to, to może ujawnię coś.
twarz.
Nie! Co ty robisz?
Dawaj twarz.
Co ty kurde robisz?
Dawaj.
O, ja sobie kupuję za osiemset lepszy plecak, bo... Eee, wiesz co chodzi.
Ej, widzowie.
Harry, ej, bo do mnie Harry mówi.
Ej, widzowie. Jeśli zostawicie pod tym y, odcinkiem dziesięć łapek w górę, to skaczę z dachu.
Ty, ja, ej, ja mogę normalnie obrabowywać ba- ich? Mogę normalnie ich obrabowywać?
No, możesz.
Bez...
Możesz no normalnie.
A, ja, ja, ja idę obrabować dom.
Ok.
A jak będzie pod tym odcinkiem tysiąc łap w górę, to...
Nie no, tyle nie dobiję. Widzowie, tyle nie dobijecie.
Ty! A tak w ogóle to... Yy, teraz... A ja mam malutki problem z obrabowywaniem domów, nie wiem dlaczego.
No bo ty się dopiero uczysz, nie? A ja już dawno się... Nawet z tego odcinki zrobiłem. Jeśli chcecie...
Oj, ej, wy, ej!
Y...
Jak wyłam... Ła, wy, wiesz co robię? Wyłamę, wy...
Jeśli chcecie, to ja nagrałem ten odcinek. Jest na, y, wpiszcie sobie Michał i i tam jest moje odcinki.
Ej, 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 ja znowu, ej, ja, ej, ja znowu wyłamowuję drzwi, stary.
Okej, to sobie wyłamę.
Ej, ale ja nie mogę wyłamywać drzwi? Aha, ja się dopiero jeszcze uczę. To jest problem. Ej, ale będzie lepiej młotkiem robić, stary?
No lepiej się młotkiem robi.
Bo...
Patrz.
A ile, ile młotek tak w ogóle kosztuje? Mm. Ej, ale, ej, ale ile kosztuje?
Nie rabuj nigdy.
Ej, a tak w ogóle to jak będziecie chcieli wbić na mój nowy serwer, który się tworzy dopiero, proszę napisać w komentarzu. W komentarzu. W komentarzu. Mm, ej, ale, ej, ale fajną tą grę. Ej, a potem wejdziemy sobie na inną grę, okej?
Okej, ale jak wiecie, przykład jak do tego roku, nie wiem, tak sto subskrypcji, to idziemy, to po prostu tworzę twój serwer na Minecraft, gdzie może grać sto osób.
Ty! Ty!
Więc zostawiacie
Ale ej, ja tobie poza odcinkiem powiem, co chcę, co tworzymy z kolegą, okej?
no, na Minecrafcie.
To na Minecrafcie robimy serwer dla widzów, ale... Ale wy jeszcze nie wiecie na jakiej platformie, ale to...
No.
Jeszcze, jeszcze nie wiecie, kto tam będzie grał.
Jakby co? Jakby co?
O, możemy tak zrobić.
No.
Jeszcze nie wiadomo, kto tam będzie grał.
Że, tajem, że tajemnik po prostu będzie grać. Ktoś potajemnie.
Ty, panie Michalski, zgadnij, już mam pieniędzy.
No. Skoro na mnie, skoro mówisz moje imię, to ja też może powiem Filip, nie?
O, to nic nie szkodzi, bo ja tak mam nick Filipek.
Nie no. Nie no i tak wiedzą twoje imię. Moje też.
Ty, panie, panie.
Więc spoko. Są te domy, te mocniejsze domy.
Ty!
Te domy mocniejsze?
Ty, można do ciężar... Ej, można do ciężarówki wejść?
Nie da się. W tej grze się nie da.
Aha, to jest płatne. Chyba.
No. Próbuję ukraść ten telewizor, a nie mogę. Co jest?
Ty! Obrabowywuję, stary. Tom.
Co brawujesz?
Za...
Brabujesz?
Za pany. Co to jest za pany?
Mm, nie wiem.
Co to jest złapy?
Widzowie, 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 ten kto pierwszy napisze w komentarzu y, y, na przykład, nie wiem, rabować, dostanie dziesięć robux darmo ode mnie.
Swek. <laughs> dziesięć Robux.
Darmowe dziesięć robux ode mnie.
Nie!
Jakby
Nie! O kurde, ej, bo ja prawie obrabowałem dom, stary.
obrabowałem. Musisz się mylić na odcinkach, serio. Jeśli chcecie, żebyśmy grali w Stumble Guys, to spoko.
Ej, o, ej!
To mówcie.
Ale ja nie mogę za... Ja nie mogę zagrać na Stumble Guysie, stary.
Stumble Guys, nie Stumble Guys.
Wiem, a ej! O kurde, mogę tel... Ej, złapa... Złapany jestem. Stary.
Siła, szybkość sprintu.
Ej, gdzie ty jesteś, stary? Ja idę na spawna sobie coś kupić, stary. Nie.
Przecież ja jestem na spawnie.
O, dzień dobry. <laughs>
Dzień dobry.
Eee, plany, mapy sobie, rzeczy jakieś sobie kupię. Bombę mogę. E, nie, bomba to jest za dziesięć tysięcy. Bomba jest za dziesięć tysięcy złotych.
Serio? A ja bo mnie już stać.
To jest za dziesięć tysięcy ktoś.
Ja, ja już mam.
Mm. To... Ej, ten Oskar, bo ja nagrywam! Z tym! Możesz wyjść? Michał, bo pan Oskar dołączył.
No jest.
Oskar cię lubi, więc no.
Tylko więc, ale wiem, to mnie nie lubi. Mm. Ty, ale z tych ludzi można okradnąć dużo rzeczy. Ty! Co mnie odblokowało? Ej, bo coś jakieś mam odblokowanie dostałem.
Już. Zaraz idę, nie?
Gdzie?
No, no spać, jak się. Jakby co tam widzowie, ten film nagrywamy o dwudziestej drugiej.
O, ale, ale, ale wiesz, to oni mi za godzinę. <laughs>
Nie znają. Przecież to wyślesz
Ty! Ile ja pieniędzy dostałem, stary? Ty, mam trzy... Ej, zgadnij, ile mam pieniędzy, stary.
chwilę.
O kurde, stać na mnie to, wy, wy poza... Ej, popatrz na mnie, popatrz na mnie teraz.
Nie widzę cię.
Mm. Teraz jest, jestem teraz bardziej tajny, stary.
Nie.
<laughs> Coś.
Hmm.
Ej, o co chodzi? Teraz mnie prowadzi tutaj, do tego domu.
Zarabiałeś, zarabiałem pięćdziesiąt diamentów. Te pięćdziesiąt diamentów ciekawe skąd.
E, a, e, co e, proszę napiszcie w komentarzach, co mamy robić jutro za odcinek.
No. Bo jutro znowu jest sobota.
Bo nie ma, my jutro, nie, ja, my jutro jest sobota, nie wiadomo jaki jest, y, jaki macie plan na, bo my próbujemy stworzyć tak, ej, mogę, ej, bo, ej, chodź do mnie.
No,
Ty, co mogę ukraść w tym domu, tak w ogóle? Złapany jestem znowu! Dlaczego mnie łapią na, na kradzieży?
no bo na, na, na górze masz czas, ile masz do tego, do ucieczki.
Mm.
Na przykład ja miałem, ja miałem, miałem sekundę i uciekłem.
Mm.
To ty.
Mm. Ej, chodź na chwilę do mnie.
Ej. Raz, trzy. Nie mogę, bo rabuję dom.
A ja, a ja, a ja robuję ludzi, stary. Z kasy.
Ej, kumasz, ej, kumasz, że telewizor jest za pięćdziesiąt tysięcy.
Ile?
No, był legendarny.
Il, ile tysięcy?
pięćdziesiąt tysięcy. Ha, ja to bogaty, a ty to biedny.
Co ty powiedziałeś?
O Jezu. Dobra.
A yy, my... Jak będziemy chcieli jutro nagrać odcinek, to... Ej! Ile czasu? Ej! Yy! O, obrabowałem już. Stary.
No to obrabowałeś czy nie? Tak, krzy-, tak krzyczysz, patrzę, co ty robisz?
Obrabowałem. Uf. <laughs> <laughs> A, a jak w szkole?
Dobra.
Tam?
Nie no, fajnie. Fajnie. Szkoła. Nie jest tak źle. Może się bije.
Pierwszy dzień szkoły od dzisiaj!
Nie no, dzisiaj nie jest pierwszy dzień.
Ej, ale, ej, ale szkoda, że się skończyły wakacje.
Nie, fajnie. Ja wolę szkołę. Widzowie, piszcie, czy wolicie szkołę, czy wakacje.
Wolimy, wolimy wakacje!
Mhm, kto by wolał wakacje? Dobra, ja idę.
Michał,
No idę!
Mm. Papa, e, kończenie ju, jutro, papa. E, nie, może, nie mogliśmy już e, grać i papa.